Gdyby ktoś ogłosił konkurs na to, kto jak najdłużej wytrzyma w napiętych mięśniach i kto jak najdłużej wytrzyma na prawie że bezdechu i kto jak najmocniej naciągnie i napnie te swoje mięśnie, to na pewno bym ten konkurs wygrała, <laughs> ponieważ czwartek, piątek i sobota robiłam rzeczy nowe. Rzeczy, które można by nazwać um, hmm, pustynią strefy komfortu. Tam w ogóle, tam w ogóle nie słyszano o strefie komfortu, w ogóle co to jest, no nie. I bardzo dużo te trzy dni zweryfikowały. I w niedzielę, czyli wczoraj, pół dnia przeryczałam <laughs> i w zasadzie zastanawiałam się, na cholerę ja do Was to wszystko nagrywam, że pewnie tak naprawdę to Was okłamuję, że mówię, że tak, bądźcie odważni, oddychajcie, rozluźniajcie swoje ciała i że chyba Wam kit wciskam, po prostu. Bo pojechałam na zajęcia, zaczęłam rok nowej szkoły, zapisałam się i dostałam do Polskiej Szkoły Reportażu, bo niektórzy z Was wiedzą, jedną z moich działalności oprócz masażu, oprócz uczenia, oprócz automasażu jest też pisanie. I ja z wykształcenia jestem filologiem po specjalizacji dziennikarskiej i trochę pisałam i trochę publikowałam. W końcu trzy książki też wydałam i nawet parę reportaży napisałam, ale no brakowało mi takiego szlifu i takiego konkretu i tego, żeby ktoś od początku do końca się za mnie zabrał i żeby ta praca, którą wykonuję, przestała być pracą taką no, typowo intuicyjną, że chciałabym popracować z mistrzami. Tak jak do mnie przyjeżdżają ludzie na przykład na Lomi doszkolenie, że już znacie Lomi i przyjeżdżacie po prostu na takie Lomi korepetycje. Tak jak ja jeździłam do mojej nauczycielki Suzan, po, po, pomasować po prostu, pobyć, podpatrzeć coś jeszcze, bo zawsze się jakieś nowe klapki otwierają, tak ja potrzebowałam i potrzebuję nadal i to bardzo potrzebuję właśnie pobycia z reporterami, którzy publikują, którzy piszą, którzy mają ogromne doświadczenie i chcę się po prostu od nich uczyć. No ale wymagało to wyjazdu do Warszawy. Ja nie jestem fanem samotnego odnajdywania się w G P S-ie <laughs> i w mapie i odnajdywania się w grupie dwudziesto, a potem czterdziestoosobowej, bo zostaliśmy podzieleni na dwie grupy. Jest nas chyba czterdzieści cztery czy jakoś tak. No i są dwie grupy. Część zajęć odbywała się w naszej grupie takiej kameralnej, tych dwudziestu trzech osób, a część wykładów odbywała się w grupie wspólnej, więc po prostu odezwać się, zapytać o coś, przedsta- w ogóle, żeby się przedstawić, żeby zaproponować swój temat. No, trzy dni od godziny w zasadzie dziewiątej trzydzieści do czasami dwudziestej pierwszej, bo w piątek tak było. Mm, Ja siedziałam, jak się okazuje, <laughs> napięta, po prostu, zestresowana, co, co chwilę mi serce biło, mówię, Boże, to zaraz będzie stan przedzawałowy. I o tyle się zmieniło, że miałam świadomość tego, co się ze mną dzieje, że mi bije serce, że próbowałam ten strach zamienić, zamienić w ekscytację, że yy, mówię, dobra Kawula, jesteś tutaj, żeby się nauczyć. Przypominałam sobie wszystkie rzeczy, które mówiłam moim uczniom. I próbowałam się nie porównywać do ludzi wspaniałych z różnych branż, dziedzin. No, cała masa, całe tony emocji. I każda coś mi robiła, każda coś mi mówiła, więc ja tak naprawdę byłam wykończona. W czwartek, z czwartku na piątek nie mogłam spać i oddychałam i dostałam od mojej przyjaciółki, bo mieszkałam u niej w mieszkaniu, jej wtedy nie było, więc ona mi przygotowała łóżko i przygotowała mi taką <laughs> poduszkę, świnkę z Ikei, więc ja się do tej świnki z Ikei przytuliłam i oddychałam. Potem w nocy mi się śniły jakieś duchy i do tego snu przyszła koleżanka, szamanka, która białą szałwią kadziła, więc i odganiała te duchy, więc ja dopiero, nie wiem, około godziny piątej gdzieś tam zasnęłam, a o godzinie siódmej w zasadzie już wstawałam, bo o ósmej już wychodziłam z domu, bo o dziewiątej zaczynały się zajęcia, jeszcze trzeba było coś zjeść. Także mimo, że było dużo też ekscytacji w tym wszystkim, to mam wrażenie, że tona strachu była dużo większa. I owszem, ja pięć, cztery, trzy lata temu byłabym totalną miazgą i myślę, że no, nawet by mnie nie było stać na to, żeby się odezwać do kogoś, a ja tam nawiązałam jakieś relacje mimo wszystko, ale sobie tak pomyślałam, Boże, ja sobie stworzyłam tutaj aparat, mieszkanie i wygodne, komfortowe bardzo warunki do tego, żeby Was poznawać, bo tam czasami jest też kilkanaście, kilkadziesiąt osób tam, tam w tym internecie, tych osób, którzy oglądają. Natomiast no, w Warszawie teraz na zajęciach było czterdzieści kilka osób realnych, bardzo fajnych i ja się czułam naprawdę momentami strasznie, strasznie. I to, co umysł robi i jak nie potrafiłam zapanować nad tym umysłem, no dziś jestem w stanie o tym opowiedzieć, natomiast wczoraj to po prostu ja mówię, nie, to w ogóle nigdy więcej nic nie nagram, nic do Was nie powiem, nic Wam nie poradzę, bo to jest bez sensu, ale potem, no bo Was okłamuję, tak? No bo co z tego, że mam fajne życie, jak się okazuje, że jadę do Warszawy i po prostu, no potem po powrocie pół dnia płaczę z, jakby z nadmiaru emocji różnych. Dawno, no dawno mi się to nie zdarzyło w takim, w takiej wielkiej kumulacji, żeby to było.
I mimo sukcesu, mimo tego, że no wyszłam, zdobyłam, porozmawiałam, to mam wrażenie, że ten koszt był zdecydowanie za duży niż to, co gdzieś tam zyskałam dla siebie, ale może za tydzień, za dwa, a za trzy tygodnie, kiedy mam kolejny zjazd, pewnie będzie łatwiej. Natomiast to, co chciałam powiedzieć, to o tym konkursie. Gdyby ktoś rzeczywiście zrobił konkurs na osobę, która jak najdłużej będzie trzymała, o właśnie tak jak czasami się tak robi, o, jak najdłużej trzymaj, trzymaj, trzymaj napięcie i puść. To ja trzymałam trzy dni. <laughs> Słuchajcie, tak mnie wszystko boli. Każdy i jeden kawałek. Jakby mnie ktoś pobił, to owszem, to były też trzy dni siedzenia na dupie, po prostu siedzenia, więc ja myślałam, że ja po prostu ocipieję i już nie wiedziałam, co mam z sobą robić, bo przerwy były dosyć krótkie. Więc to ja mówię, o Jezus Maria, powinnam wziąć moje piłki, wałki z sobą i tam po prostu co, co półtorej godziny właśnie robić kawałek automasażu, bo to było nie do wytrzymania momentami. Ja dawno tak długo nie siedziałam po prostu na tyłku. I teraz rozumiem, znowu rozumiem osoby, które siedzą, mają tryb pracy siedzący. Jezu, jak boli ciało! Bolą biodra, bolą pośladki, bolą y, lędźwie, to nawet nie tyle lędźwie, ile taki, od, taki odcinek tutaj nad nerkami, jakby mnie ktoś w nerki poobijał. Y, bolą mnie ramiona, y, bolą mnie nawet tutaj ręce, boli mnie kark. I ja już dawno nie czułam tego typu napięć. Bolą mnie mięśnie brzucha. Ja mówię, to po prostu trzy dni lepsze niż, niż trening z Chodakowską. <laughs> Więc wróciłam do domu i od razu, słuchajcie, te piłki, podwójne piłki albo dwie piłki tenisowe w skarpecie. O Boże, i ja się wałkowałam może z dziesięć minut. I mówię, uff, rano dzisiaj, dzisiaj jest poniedziałek, dzisiaj rano miałam na dziewiątą trzydzieści masaż, pomasowałam panią. I po masażu na podłogę, na piłki, wzięłam te, wzięłam potem piłkę tutaj na pośladek i jeszcze wałek, właśnie gdzie jest wałek, wałek taki różowy, delikatny, z miękkimi <laughs> wypustkami, żeby właśnie przewałkować sobie plecy, lędźwie. I słuchajcie, no mówię dziesięć minut, bo mówię, e dobra, zrobię szybko, a potem sobie zrobię taką dokładną sesję właśnie godzinną, ale mnie po dziesięciu minutach zrobiło się lepiej. To nadal mam mięśnie obolałe, nadal mam zakwasy, naprawdę mam cholerne zakwasy. To jest w ogóle, to, to, to jest w ogóle, <laughs> mnie to bawi w tym momencie i naprawdę y, wyobrażam sobie tylko i próbuję sobie przypomnieć, mm, W jakim ja byłam stanie te trzy dni, bo ja byłam świadoma pewnych napięć i mówię, okej, oddychaj, Aga, oddychaj, po prostu oddychaj, okej, oddychałam, poruszaj się, poruszałam się, nie siedziałam tak sztywno. Mimo całej mojej wiedzy pracy z ciałem, mimo całej mądrości, just let go, follow your dreams i w ogóle wszystkich tych innych pierdół, które ja sobie tak ładnie poukładałam, które miały mi pomóc, zawiodły, bo ja sobie to przypominałam. Nie wiem, czy tak do końca zawiodły. Nie wiem, co by było, gdybym sobie nie mówiła, okej, Kawula, oddychaj, okej, porusz się teraz, okej, puść, okej, nie porównuj się. Jest takie, ja cały czas do siebie schizofrenicznie gadałam, tak jakby stał obok mnie jakiś y, dobry duch, przyjaciel i po prostu mnie uspokajał, tak jak y, to by dotyczyło kogoś innego i ja po prostu bym była tym wsparciem dla kogoś. Na szczęście byłam, poniekąd byłam tym wsparciem dla siebie. Czuję pewien zawód. Czuję zawód taki, że mimo tej całej pracy, którą wykonuję, mimo pracy, którą mam, tego, tego, tego co robię, czyli uczę, uczę Was, jak rozluźnić swoje ciało, uczę automasażu, uczę masażu, uczę, jak to jest być po jasnej stronie mocy, to mimo wszystko te ostatnie trzy cztery dni to były jedne z najtrudniejszych dni tak naprawdę ostatnich lat nawet bym powiedziała, mimo przeprowadzki, mimo emocji, mimo różnych innych historii, które miałam po drodze, rozstań, powrotów, smutków i tak dalej, to tak, to tak emocjonalnie i fizycznie to ja się nie spodziewałam, że ja będę tak aż tak reagowała, więc y, sobie teraz próbuję przypomnieć, jakby to było właśnie tych kilka lat temu. Naprawdę, to, to bym się czuła rzeczywiście, jakby stado czołgów po mnie przejechało, a teraz się czuję, jakby tylko jeden czołg po mnie przejechał. Ale to, co chciałam powiedzieć, <laughs> to, że będę chyba do Was mówiła, bo, bo to jest moja prawda i to jest moje zmaganie się i może komuś się do czegoś przyda, bo naprawdę stoczyłam z sobą, nie chcę powiedzieć walka, bo to jest takie słowo nacechowane niezbyt fajnie, ale naprawdę dawno sobie nie dałam tyle wsparcia, mimo że czuję ten zawód, że myślałam, że będzie łatwiej, dlatego jest ten zawód, że będzie mi jednak łatwiej. Pewnie będzie łatwiej, kolejne zjazdy będą już lepsze, bo już wiem, gdzie będę mieszkała, wiem, jak tam dotrzeć, wiem, który to jest blok. To od takich pierdołów po ludzi, których tam poznałam, że teraz będziemy się już bardziej integrować i, um, i będzie trochę łatwiej. Ale no, weszłam na taką ścieżkę, która jest bardzo nabita <laughs> niedogodnościami wewnętrznymi. No i mówię, dzisiejsze moje odkrycie to, Właśnie w jaki sposób to ciało się napinało, mimo że ja świadomie starałam się je rozluźnić. I nie udało mi się to w takim wymiarze, w jakim chciałam. I dlatego automasaż. I dawno nie byłam tak wdzięczna za to narzędzie, za to, co zrobiłam dla siebie. To jest największa nagroda chyba, że jestem sobie w stanie sama pomóc. Mimo wszystko, mimo wysiłku, mimo emocji, mimo tej całej tony różności, nie muszę teraz iść gdzieś tam na zewnątrz i fajnie by było pewnie, gdyby mnie ktoś pomasował, jasne, że tak. Natomiast ja mogę sięgnąć po automasaż. Coś, co też Wam daje, tak? Gdyby ktoś potrzebował już, zaraz, teraz pomóc sobie, to ma pigułkę. Nie pigułkę, Boże, ma cały zestaw, cały arsenał różnych pigułek w postaci kursu online, który przygotowałam już jakiś czas temu, automasażu. Na stronie w w w kropka rozmasuj to kropka p l jest tam kurs do kupienia teraz, przez cały rok, nie wiem jak długo, może forever będzie istniał, bo ja się po prostu cieszę, że ja to mam. No, bo mnie boli mniej i to ten, ten, ten slogan, który wymyśliłam, żeby ciało nie bolało, rozmasuj to. Kurde, no rozmasuj to. I sama jestem zaskoczona, że wystarczyło mi dziesięć minut, żeby te takie mm, zaskorupiałe przez tych kilka dni napięcia, fu, od razu, to tak jakby klikało, klikało, klikało i schodziło momentalnie. Także naprawdę yy, wiem, co czujesz, jeśli siedzisz tam w biurze albo masz pracę y, przy komputerze i przez kilka godzin bitych, czasem tylko siku po jakąś herbatę, czy żeby rozprostować nogi, wychodzisz na korytarz, to ja wiem, co czujesz i kurde, to boli. Cholera, bardzo. Więc nie musi tak być i nie musisz tego robić przez automasażu, nie musisz robić przez godzinę czy półtorej, chociaż to jest naprawdę super, mega, turbo fajne. Natomiast dziesięć minut i już z tego mojego kursu, nawet nie musisz go robić całego. Pierwsze nagrania, już pierwsze filmy, jest ich tam dwadzieścia dziewięć bodajże, już pierwsze można zastosować momentalnie, od razu. Posłuchać sobie, co tam Kawula gada, poświęcić ten czas, czyli najpierw jakby słuchamy instrukcji, a potem po prostu zrobić automasaż i staje się już trochę innym. Także dziś z takim przesłaniem i mimo wszystko z wdzięcznością do samej siebie, że, że dałam radę i że potrafię wykorzystać chyba to, co gadam do Was, że mimo, że to niekoniecznie mi pomaga momentalnie już od razu, że jednak Was nie oszukuję, że jednak też się z czymś zmagam, że jednak widzę, gdzie jestem, czego potrzebuję, jakie mam braki, jakie mam potrzeby, z czym sobie radzę, z czym sobie nie radzę, jaką drogę przeszłam i co zrobiłam. Zrobiłam kurs online automasażu w w w kropka rozmasuj to kropka p l i mogę, <laughs> mogę sprawić, żeby nie bolało, żeby moje własne ciało nie bolało i żeby łagodnie zabrać ten stres tych dni i tak to ciałko trochę ukoić i dać mu to wytchnienie, tak naprawdę wytchnienie. To, to ciało zrobiło ogrom roboty przez trzy dni. Kurde, trzymanie napięć to jest naprawdę, kurde, to jest robota, naprawdę. A puszczanie, w zasadzie puszczanie jest dużo łatwiejsze. No. No, także y, tyle na dziś, tyle przekazu, żeby ciało nie bolało, rozmasuj to, nie trzymaj, naprawdę. Wiem, co mówię. <laughs> Do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Cześć.